Pimpek, jestem taki głodny, mam ochotę zjeść coś w McDonaldzie.
To dobrze się składa, bo dzisiaj zrobię najlepszą restaurację McDonald's na świecie. I patrz, zaczynamy od robienia burgerów. Najpierw muszę ugotować takie mięso, widzisz to? Normalnie jak w McDonaldzie. Teraz je przewracamy i zaraz dostaniesz pysznego burgera.
Faktycznie, tutaj mamy nawet jakieś bułeczki i frytki, ale to będzie dobry McDonald's.
To będzie najlepsze, patrz na to, teraz masz nawet takie krzesełko, możesz sobie tutaj usiąść, poczekaj sekundkę, ja tylko obsłużę jakiegoś klienta, proszę bardzo, dla ciebie burger, dla ciebie też.
Ale Pimpek, chodź tutaj na chwilę, bo ty chyba o czymś zapomniałeś. Zobacz, jak tu jest brudno, ja nie będę tutaj jadł.
O fuj, faktycznie, poczekaj, już to posprzątam, dobra, pasuje ci już, no i bardzo dobrze, a ja robię cały czas te burgery, jeju, praca w McDonaldzie jest taka trudna.
Pimpek, musisz zbudować lepszego tego maka, bo na razie tutaj nawet nie ma dachu żadnego. Ja nie będę jadł na dworze.
No masz rację, na razie nie jest zbyt ciekawie, ale poczekaj, zaraz to wszystko się ulepszy. Kupię może na przykład taką lodówkę nawet. Wow, ile tutaj jest burgerków.
Ej, faktycznie, będzie ich tak dużo, dawaj więcej rzeczy.
Jak chcesz, Luczek, możesz mi pomóc gotować tutaj te hamburgery. Ja będę obsłużyć oczywiście inne osoby i będę za nimi sprzątać. O tak, widzisz, jak się podzielimy obowiązkami, to od razu nasza restauracja McDonald's będzie coraz lepsza.
Ale chwileczkę, co ja mam gotować burgery? Ja tego nie chcę, wiesz co, Pimpek, ja idę zbudować swojego McDonalda.
Co ty mówisz? Poczekaj, ja wiem, że mój McDonald's może nie jest najlepszy, ale zaraz będzie mega fajny, tylko mi pomóż!
Nie no, wiesz co, Pimpek, ja sobie idę zrobić swojego. Sorry, Pimpek, nara, leszczu.
Nie, co ten Luczek robi? On chce zrobić lepszą restaurację ode mnie, ale ja mu na to nie pozwolę. Muszę udowodnić Luczkowi, że mój McDonald's będzie najlepszy, dlatego kupimy taki super piec. Teraz będziemy tak szybko robić burgery. Zresztą zobaczcie sobie sami, wow, on jest taki złoty. I uwaga, te burgery robią się w sekundę. Mwahaha, to jest bardzo dobre, ale nasza restauracja cały czas jest mega słaba. A ja tutaj proszę, obsługuję każdego. Chcecie burgery? To łapcie burgery. I dla pana aż 4 burgery. Wow, ktoś mi dał 50 tysięcy na piwku. Ale super, w takim razie będziemy mogli ulepszyć naszego McDonalda na maksa. Patrzcie na to, mamy już wejście, to mi się bardzo podoba. Wypadałoby jeszcze ulepszyć trochę tył. Co to w ogóle jest? Czemu ta restauracja jest jeszcze taka pusta? Muszę kupić kolejną rzecz i więcej burgerów do robienia. Wow, dostałem nawet jakiegoś super peta. O co tutaj chodzi? To mi nie przeszkadza, ja muszę zrobić najlepsze burgery na świecie. Proszę bardzo, tutaj burger dla pana i jeju, znowu muszę sprzątać te stoliki. Troszeczkę mi się nie chce, a co jakbym teraz zatrudnił sprzątacza? To mi się będzie opłacać. Zobaczmy, panie sprzątaczu, gdzie ty jesteś? O, proszę Bardzo, jak ładnie tutaj stoi. No już, proszę posprzątać po kliencie. Mamy tutaj naprawdę dużo zamówień. Jeju, teraz jeszcze dwa burgery. Proszę bardzo, każdy chce zjeść u mnie burgera, bo moja restauracja jest najlepsza. I kupuję kolejne stoliki, to mi się podoba. Ale przydałoby się dokończyć przynajmniej to pierwsze piętro tej restauracji. Co tu się dzieje? Wow, mamy już troszeczkę więcej ścian. To jest naprawdę fajnie. Wypadałoby też zrobić może jakieś miejsce dla tego sprzątacza, bo na razie jest tu bardzo pusto. Dodamy do tego oczywiście okna, no i wypadałoby jeszcze dodać dach. Tutaj są jakieś puste miejsca. Ciekawe, do czego to będzie służyć. I proszę bardzo, już się zabiera za sprzątanie. No dawaj, myjemy to. Jak tu jest brudno, no nie wierzę. Widzicie te plamy? Ej, sprzątaczu, masz to sprzątać w tej chwili. Zobaczcie, jak macha tą ściereczką. No i o to chodzi. Ja kupię teraz szybko oczywiście nasz dach. No i patrzcie, teraz to faktycznie wygląda jak restauracja McDonald's, ale przydałoby nam się kupić jakieś kolejne rzeczy. Na przykład maszynę do robienia kawy. Ej, dawaj mi to. Przecież kawa jest taka dobra. Jak to teraz kupię? To zobaczcie, mamy szefa, który cały czas nam robi kawę. A co z frytkami? Też to trzeba kupić. Co to jest za restauracja bez frytek? No i proszę bardzo. O tak, piękne frytki się smażą, a ja będę musiał niestety robić burgery. No już, raz, dwa, raz, dwa, nie ma czasu. Mamy tylko jednego burgera, 4 frytki i aż 15 kawy. Już pana obsługuję, proszę bardzo, oto pana zamówienie. Zaraz, ktoś tutaj idzie. Czy to jest przypadkiem Luczek?
Stójcie się, ludzie! Ej, chwileczkę, Pimpek, ty naprawdę zbudowałeś ekstra McDonalda, tutaj masz wszystko!
No tak, i co? A ty mi nie wierzyłeś? Co chcesz kupić? Mamy tutaj kawę, frytki, burgery, wszystko do wyboru.
Poproszę dwie frytki i jeden burger, szybko daj mi to, chcę zobaczyć, jakie smakuje u ciebie jedzenie.
No proszę bardzo, już ci daję. Oto moje burgerki i teraz frytki. Kucharzu, zrób to wszystko. Tada, możesz sobie usiąść przy stoliku i proszę bardzo, weź sobie zjedz.
Ale fajnie to wygląda, ale chwilę, muszę to zjeść i... Ale to jest niedobre!
Co ty powiedziałeś? Jak to niedobre? Mój McDonald's jest taki smaczny, każdemu smakuje. Zobacz, ktoś chce kupić kawę, proszę bardzo, już to dostaję.
Nie, ludziska, nie kupujcie tutaj nic, tutaj sprzedają truciznę. Wiesz co, Pimpek, mój McDonald's jest najlepszy, chodźcie do mojego.
Co ty mówisz? Nieprawda! Twój McDonald's jest mega słaby! Dlaczego Luczek powiedział, że moje żarcie jest niedobre? Zaraz mu pokażę. Patrzcie, fast food tutaj pisze. Bardzo dobrze, ale to nie może być koniec. Ja muszę kupić tutaj więcej rzeczy, żeby Luczek zobaczył, że to jest prawdziwa restauracja McDonald's, taka, której nigdy nie byłby w stanie zrobić. Jest tu dosyć pusto i trochę brudno, a mi by się przydało więcej Osób na tej kuchni, dlatego zatrudnimy może takiego szefa i dodatkowo jeszcze takiego kasjera. I teraz mam już tyle ludzi, zobaczcie, każdy mi tutaj robi wszystkie hot dogi, burgery i nawet mamy osobę, która sprzedaje te rzeczy, ale dobrze mi teraz idzie, mój biznes jest najlepszy. A co mamy tutaj z tyłu? A, rozumiem, tutaj będzie można dawać takie zamówienia z samochodu, to jest ciekawe, tylko na razie nie ma tutaj niczego. Musimy to ulepszyć jeszcze bardziej, na przykład tutaj zrobimy taki specjalny parking. O tak, zaraz będziemy mogli przyjmować samochody. To będzie McDonald's najlepszy z całego Robloxa. Żaden McDonald's nie będzie lepszy od mojego, tylko właśnie, czy wszystko tutaj jest w porządku? Na razie widzę, że jest mega brudno. Potrzebujemy chyba więcej sprzątaczy. Patrzcie, ile tutaj jest plam z jedzenia. No już, zabierajcie się wszyscy do roboty. Co to ma być? Ja wam nie płacę za stanie. A my, patrzcie na to, ulepszamy to cały czas. Ale zaraz, tutaj mamy jakiś plac zabaw. Możemy go odblokować za 150 robuxów. Trzeba mieć plac zabaw w McDonaldzie. Co to jest za McDonald bez placu zabaw? Wow! Robimy już jakieś ściany, okna i zaraz, co to jest za plac zabaw? Myślałem, że on będzie na zewnątrz, a tu się okazuje, że on będzie jakiś zamknięty w środku McDonalda? Pierwszy raz coś takiego widzę, ale to musi być mega mocne. Wow, tutaj jest piasek i zaraz jakieś huśtaweczki. Ten plac zabaw jest taki dobry, patrzcie, jakaś zjeżdżalnia, kolejne ulepszenia. Ej, ja mogę tutaj wchodzić na samą górę, jakie to jest fajniusie. Teraz jeszcze kupię to i dzieci, które tu będą, naprawdę będą zadowolone. Zaraz, co to jest za osoba?
Ale ten plac zabaw jest ekstra! Ej, Pipek, to jest twoje, to jest fajne!
Luczek, co ty tu robisz? Ty już nie jesteś dzieckiem, a po drugie powiedziałeś, że moje żarcie jest niedobre. Ty tutaj nie masz wstępu.
No i co, że twoje jedzenie jest niedobre, ale ja chcę się tutaj bawić, ty masz takie fajne to wszystko!
Nie, zatrzymaj się, to jest plac zabaw tylko dla osób, które kupiły coś w moim McDonaldzie, a ty nic nie kupiłeś, dlatego musisz stąd wyjść.
O nie, dobra Pipek, wiesz co? Jeszcze do ciebie przyjdę, tylko zrób lepszego tego McDonalda, bo na razie jest niedobry, patrz jaki syf tu jest.
No co, syf? Ciekawe jak jest u ciebie. Ja się tak staram, a Luczek mnie cały czas obraża. Nie wytrzymam. Chcę ulepszyć wszystko na maksa. Kupmy w takim razie nieskończoną ilość monet, czyli w takim razie będę mógł teraz kupować wszystko po kolei. Wow, mam biliard pieniędzy, a to oznacza tylko jedno. Kupujemy wszystko po kolei. Cokolwiek widzimy, patrzcie na to, kupujemy to, nie patrzymy nawet na cenę. Wow, jakieś fajne kuleczki, krzesełka, to jest normalnie raj dla dzieci. Widzicie to? Ja nie mogę, ale to miała być restauracja, a nie jakiś plac zabaw. Co tu się odwala? Ale muszę przyznać, że ten plac zabaw jest najlepszy na świecie. Co tu się dzieje? Na górze jest jakiś hot dog, rozumiecie to? I frytki zwisające z góry. Ej, tego normalnie nie ma w placu zabaw.
Nawet jest trampolina w środku, no bez żartów, ulepszyłem to chyba na maksa. Ale skoro ulepszyliśmy już plac zabaw, to teraz wypadałoby troszkę ulepszyć naszą kuchnię. Wow, ona już jest naprawdę fajna, patrzcie, zaraz ją skończymy, tylko wypadałoby kupić tutaj troszeczkę więcej kasy, bo naszych klientów jest coraz więcej, a niestety, jakby to powiedzieć, mamy coraz mniej miejsca i proszę bardzo, mwahaha, zaczynamy zapełniać naszą restaurację, tylko co robią moi sprzątacze? Ja tego nie rozumiem, tu jest nadal tyle syfów w tym McDonaldzie, no co jest? Za co ja wam płacę? Przecież już wydałem na was tyle robuxów, ale niech wam będzie. Na razie zajmijmy się może łazienkami. W naszym McDonaldzie muszą być najlepsze łazienki na świecie. No i proszę bardzo, już chyba łazienki mamy skończone. Przydałby się jeszcze telewizor i znowu oczywiście ulepszymy naszą kuchnię. Wow, tu jest tyle rzeczy. Zatrudnimy przy okazji więcej szefów, bo im większy McDonald's, tym więcej osób do obsługi jest nam potrzebne. I patrzcie na to, wow, nasz magazyn jest już pełny. Teraz przydałoby się jeszcze ulepszyć nasze szatnie, jakieś roślinki, wszystko po kolei. I zaraz, ile tu już jest osób, nawet tego nie zauważyłem. Patrzcie, jak nasz McDonald's się rozwija. Mamy już ich naprawdę dużo. Wow, to jest coś, ale oczywiście nie skończyliśmy jeszcze tego całego. Ja chcę kupić wszystko, co jest możliwe w tym McDonaldzie, a jak na razie jest tu tyle pustego terenu. Nie podoba mi się to, trzeba to zapełnić. Zobaczcie, krzesła, jakiś wielki stół. Wow, ale on jest nowoczesny i nawet jakieś szklane plantacje. Co to jest? Dlaczego w tym McDonaldzie są jakieś palmy? To jest chyba zbyt mocne. Co to się dzieje? My już faktycznie ulepszamy wszystko na maksa. Ja cię kręcę. Nie wiedziałem, że ten McDonald's będzie aż taki dobry, a patrzcie na to, tutaj zaraz nie będzie miejsca dla osób, a ja na to nie mogę pozwolić. Szybko dawajcie, nawet zrobimy drugie piętro. O matko, ile tego jest. I czekajcie, czy tutaj będzie przypadkiem basen? Muszę to sprawdzić, no nie mogę, tylko najpierw wypadałoby może skończyć te pierwsze piętro, bo po co zabierać się za kolejne, skoro my jeszcze nie skończyliśmy tego pierwszego. Co tym razem? Wow, jaki wielki napis fast food! Każdy to zobaczy z kilometra, zaraz będą przyjeżdżać do nas samochody, żeby tylko kupili coś w naszym fast foodzie. Młohoho! Teraz idziemy na górę, już zrobiliśmy wszystko, co tu było.
Poczekaj, poczekaj, Pimpek.
Zaraz, Luczek?
Tak, mam do ciebie pytanko, czy mogę pracować w twoim McDonaldzie? Jednak wygląda epicko.
Teraz chcesz ze mną współpracować, a przed chwilą chciałeś zrobić własnego McDonalda. No nie jestem pewien, mamy już chyba pełno ludzi.
Widzisz zresztą sam, na ciebie chyba nie będzie już tutaj miejsca.
Proszę, mogę nawet czyścić wszystko, śmietniki, dodawać picia tutaj, wszystko mogę zrobić, naprawdę.
No dobra, Luczek, w sumie akurat potrzebujemy takiej osoby do sprzątania, to bierz łopatę i sprzątaj tutaj to wszystko, a ja ci pozwolę być tutaj zatrudniony, tylko masz to posprzątać, rozumiemy się?
Mój McDonald jest na serio spoko, dobra, idę sprzątać kible.
No to bardzo dobrze, mam nadzieję, że będziesz ciężko pracować, a teraz my pójdziemy na górę i oczywiście kupimy tutaj wszystko, co jest możliwe. Nie wierzę w to, nawet Luczek się poddał, on już wie, że mój McDonald będzie najlepszy. A to oznacza, że my nie możemy go zawieść, tylko również musimy go ulepszyć, prawda? Robimy już drugie piętro i ja się zastanawiam, co będzie w tym miejscu. Serio, coś czuję, że faktycznie tu zaraz powstanie jakiś basen. Ulepszmy jeszcze przed tym naszą kuchnię, no i oczywiście zapomniałbym na tym miejsce dla menadżera, czyli dla mnie, młohoho. Ale to miejsce będzie fajne, z przodu będzie kuchnia, a tutaj jest moje miejsce dla odpoczynku. Patrzcie na to, no nawet taki telewizorek, komputerek, woohoo! Ten McDonald ma wszystko, czego byśmy chcieli, nawet kupiłem takiego wielkiego burgera na górze, widzicie to? Wow! Zakupmy jeszcze oczywiście mnóstwo stolików, nie może tego zabraknąć, prawie nasz McDonald jest skończony, to jest naprawdę dobry znak. I te drugie piętro wygląda tak fajnie, widzicie to? Wow, ono jest o wiele lepsze od tego pierwszego. I zobaczmy, w tym miejscu będziemy mogli chyba kupić jakieś, wow, różne rzeczy do rozrywki, maszyny jakieś różne, nawet tu jest wodospad, co to jest? Nigdy wcześniej nie widziałem aż tak wypasionego McDonalda, ale w sumie mi to jakoś nie przeszkadza. Nasze górne piętro jest już prawie skończone, osoby przychodzą już tutaj z góry, bo na dole zaraz nam zabraknie miejsca, o o.
Pimpek, skończyłem już myć kible, co teraz? Wszystko zrobię.
No dobra, Luczek, to teraz pomóż w kuchni, tam na pewno potrzebują pomocy i możesz tutaj posprzątać trochę stolików, w sumie jest bardzo dużo roboty, zobacz, ile osób tutaj jest.
Ej, faktycznie, dobra, idę w takim razie pomóc przy kuchni.
Dobra robota, a ja w takim razie zajmę się jeszcze parkingiem. Można go naprawdę mocno ulepszyć. O, co my tu budujemy? Wow! Jakieś ławeczki, drzewa, nawet takie płotki. Co tu się odwala? Zapomniałem o tej zewnętrznej części, a ona jest mega ważna. Przecież nasz McDonald's musi wyglądać bardzo dobrze. Postawimy tutaj wszystko, co jest tylko możliwe. Wielkie parkingi i proszę bardzo, z zewnątrz nasz McDonald's wygląda najlepiej na świecie. Jeszcze tylko zbudujemy ostatnie rzeczy i nasz McDonald's jest skończony. No nie gadajcie! Nigdy wcześniej nie miałem okazji zrobić takiej super restauracji, a teraz mi się udało i jestem mega zadowolony. I uwaga, ostatnia rzecz, ona jest gdzieś tutaj. Uwaga, tadam! Kupiłem to! Wow, czy ja skończyłem całego McDonalda, ale on świetnie wygląda.
Am niam niam, ale pyszne te fryteczki i burgery i kawka, tak, zjem wszystko, miam niam, dobrze, że Pimpek nie widzi.
Chwileczkę, czy Luczek przypadkiem nie podjada mojego jedzenia?
Ej, co ty robisz?
Ej, chwileczkę, szefie, to nie tak jak myślisz, nie, ty masz przepyszne jedzenie!
O nie, Luczek, tak nie będzie! Chodź tutaj, muszę cię złapać!
Sorry, twój McDonald's jest najlepszy!